Dlaczego twoja dziewczyna nie może nic nie robić? Witam i dziękuję wspierającym. Więc tak, no wyobraźmy sobie sytuację, w której poznajesz dziewczynę. I o ile na początku może ciebie to w ogóle nie interesować, czy dziewczyna pracuje, czy studiuje, czy przykładowo siedzi cały dzień w domu, o tyle w późniejszym etapie jest to niesamowicie istotne, niesamowicie ważne. Bo widzisz, kobieta, która nic nie robi, zazwyczaj robi to, do czego została stworzona. Rozumiesz? Powtórzę jeszcze raz. Kobieta, która obija się, nic nie robi, robi to, do czego została stworzona, czyli szuka partnera. Jeśli kobieta ma partnera i przykładowo nie pracuje, ale ktoś ją zalał, no to robi to, do czego została stworzona, czyli wychowuje dzieci. W momencie, gdy kobieta nie ma zajęcia i nawet jeśli ma faceta, rozumiesz? Nawet jeśli ma faceta, ale siedzi w domu i się nudzi, ty przykładowo widzisz się z nią 2 razy w tygodniu, więc ona ma jeszcze 5 dni w tygodniu. Jeśli ta dziewczyna nic nie robi, rozumiesz, nie pracuje, siedzi w domu, to gwarantuję ci, że ona będzie robiła to, do czego została stworzona, czyli będzie bajerowała, flirtowała, uwodziła, podrywała innych facetów. Dzisiaj już są takie czasy, że taka dziewczyna nie musi wychodzić z domu, żeby flirtować, żeby poznawać nowych mężczyzn. Wystarczy, że se odpali aplikację randkową i już może siedzieć, scrollować. Może sobie wrzucić nowe zdjęcie na social media, by ktoś do niej się odezwał, by ktoś do niej napisał. Jednym słowem, kusi facetów. Rozumiesz? I widzisz, ja rozumiem, że jesteś facetem, który przykładowo może ma super firmę, pieniądze i tak dalej i kobieta nie musi pracować. Może sobie siedzieć w domu. Widzisz, to tak nie działa. Bo jeśli ona będzie siedziała w domu i nawet zabierzesz jej telefon, to ona i tak znajdzie sposób, żeby flirtować z innymi facetami. Może masz wielką willę i tak dalej. I tam będzie ochroniarz i może z tym ochroniarzem właśnie flirtować i tak dalej.
Nawet jeśli będzie mieszkała na totalnym wygwizdowie i tak znajdzie sposób, żeby z kimś flirtować. Rozumiesz? Załącza się u kobiety gadzi mózg. Nawet jeśli kobieta ma wszystko, rozumiesz? Nie musi pracować. Ma pieniądze, ma super dom, basen, wszystko, rozumiesz? To zobaczysz, że jeśli kobieta się nudzi, to robi to, do czego została stworzona. Rozumiesz? Celem kobiety jest reprodukcja. Jeśli kobieta nie ma dziecka, bo normalnie jest tak, że kobieta musi pilnować 2-4 H na dobę to dziecko do pewnego, nazwijmy to, wieku, więc ona jakby to powiedzieć ma zajęcie, rozumiesz? Ona ma zajęcie, pójdzie z tym dzieckiem na ławkę, siedzi, jest jakaś druga baba, koleżanka, siedzą, pogadają, obgadują innych ludzi, inne dziewczyny i tak dalej, i tak dalej i wrócą do domu, ty wracasz z pracy, jest okej, jest okej, jest spoko. W momencie, gdy ty przykładowo pracujesz albo przykładowo nie pracujesz, ale widzicie się tylko 2 razy w tygodniu, no to zobaczysz, że dziewczynie po prostu no, zacznie, nazwijmy to, odbijać i będzie po prostu szukała, flirtowała, pisała potajemnie. Może być nawet tak, że przykładowo siedzicie gdzieś razem na wakacjach, rozumiesz? I dziewczyna się nudzi. I ona może nawet będąc z tobą na wakacjach po prostu wrzucać jakieś zdjęcia i sobie gdzieś tam odpisywać jakimś tam, nazwijmy to, facetom i tak dalej, i tak dalej. Być może byłeś w takiej sytuacji, gdzie spotykałeś się z dziewczyną, a ona przykładowo codziennie nowe zdjęcie wrzucała w strojach kąpielowych, w jakichś super spódnicach, sukienkach i tak dalej. I myślisz sobie, po co ona to wrzuca, skoro no, spotyka się z tobą, jest szczęśliwa, powinna, jakby to powiedzieć, tobie wysyłać te zdjęcia, a nie, że wiesz, o co chodzi. No widzisz, no to jest właśnie to, że ona się nudzi. Ona się nudzi. Rozumiesz, że razem siedzicie, być może ty siedzisz, sobie grasz, wylegujesz się czy coś, a ona się nudzi. Rozumiesz? To już lepiej jak taka dziewczyna siedzi i przykładowo no, ogląda jakieś seriale czy coś, bo wtedy ona ma zajęcie. Rozumiesz? Bo w momencie, gdy dziewczyna się nudzi, no to po prostu gadzi mózg się odpala i ona po prostu musi. Musi gdzieś tam poskrolować sobie, pomaczować, może podpisywać, posprawdzać i tak dalej, i tak dalej. Więc po prostu taką kobieta ma naturę, rozumiesz? Taką kobieta ma naturę. W momencie, gdy kobieta będzie miała zajęcie, rozumiesz? Przykładowo zobacz, dziewczyna rozwaliła auto. Zobacz, ona nawet nie ma czasu nawet na jakieś tam ubieranie się, robienie zdjęć, bo ona jest zajęta, bo musi gdzieś tam latać po warsztatach, musi gdzieś tam ubezpieczenie i tak dalej. Po prostu musi sobie drugie auto widzisz, ona nie ma czasu. Rozumiesz? Ona nie ma czasu. Ona jest po prostu zajęta.
Rozumiesz? Ona jest zajęta, więc tak naprawdę twoja relacja jest bezpieczna. Jeśli dziewczyna ma pracę, rozumiesz? Idzie do pracy, między spotkaniami i tak dalej, gwarantuję ci, że ta relacja jest bardziej bezpieczna niż jak dziewczyna siedzi i nic nie robi. Bo widzisz, ona idzie do pracy i nawet jak tam są goście i tak dalej, o jasne, to ona może z nimi pogadać, no nie? Ale widzisz, ona jest zajęta pracą. Rozumiesz? I zobacz, ile to jest dziewczyn, które właśnie pracuje, rozumiesz? Coś tam robi i zobaczcie, jak te dziewczyny przykładowe, no, są wierne, nazwijmy to, swoim relacjom. Rozumiesz? Bo ona po prostu ma zajęcie. Ona wraca z pracy i nawet nie ma siły. Musi jeszcze gdzieś tam w domu posprzątać, musi jeszcze gdzieś tam po drodze zakupy zrobić i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze musi się, nazwijmy to, z tobą spotkać, poprzytulać, pogadać i tak dalej. I często zobaczy, że tej dziewczynie tak szybko dzień leci, że ona po prostu nawet nie ma czasu gdzieś tam, no, komuś odpisać, nawet jak ktoś do niej ciągle wypisuje. Dlatego często widzicie, że jak dziewczyna, no, pracuje czy coś, wiesz co chodzi, no to często nawet jak do niej napiszesz wiadomość, to ci odpisuje po godzinie, po kilku godzinach, albo w ogóle wcale, albo gdzieś tam na następny dzień, albo dopiero, rozumiesz, bo ona jest zajęta. Bo ona jest zajęta i to jest spoko. Zobaczycie często, że kobiety na przykład, które siedzą w domach, na przykład może dziewczyna być chora, może po prostu ma jakieś tam wolne od pracy i tak dalej, czy może ma jakieś zwolnienie lekarskie. Zobaczysz często, że jak ona nie ma co robić, to zazwyczaj instaluje sobie aplikację randkową albo po prostu, wiesz, pisze sobie z jakimiś tam gośćmi, z dalekimi znajomymi czy coś i zobacz, i ona flirtuje, bo ona nie ma co robić, ona by sobie wyszła. Widzisz, załącza się gadzi mózg, rozumiesz? Ona po prostu do tego jest stworzona. Naprawdę, okej, ona posprząta, no ale widzisz, jak wczoraj sprzątała, no to dzisiaj jakieś tam dobra, może być tak, że przez 3 dni będzie sprzątała i dom będzie po prostu błyszczał, wszystko, okna wymyje, podłogi, no wszystko, no nie? I zobaczy, że później ona znowu wróci do punktu wyjścia, czyli nie będzie miała co robić. Wiesz, o co chodzi? Tak samo z serialami. No nie można przykładowo cały dzień oglądać serial i tak dalej, bo po pewnym czasie no masz coś takiego, że nie chce ci się go oglądać, potrzebujesz zrobić sobie przerwę, rozumiesz? I to jest właśnie to, że w tym momencie kobieta zaczyna albo robić sobie zdjęcia, malować się i tak dalej, bo robi to, do czego została stworzona, rozumiesz? Naprawdę. I teraz widzisz, wiele osób na przykład nieświadomie trwa w relacjach, które nazwijmy to są bez defektu, bez jakby to powiedzieć, no jakiejś tam kombinacji. Dlaczego? Bo kobieta po prostu jest zajęta. Niech nawet kobieta, widzisz, ma jakieś tam salon beauty, salon fryzjerski, jakieś tam no spa, czy jakąś jest tam dentystką, czy coś, to nie? No to często zobaczy, że ona przychodzi do pracy na 8 czy coś, siedzi tam do 5 i widzisz, i ona nie ma nawet czasu gdzieś tam z kimś poflirtować tak dalej, bo robi klientki i dopiero gdzieś tam po pracy zazwyczaj też już nie ma siły czy coś, więc nazwijmy to o godzinie 20, 21 ona po prostu wsiada, jeśli jest wolna, no nie? No i tego, i po prostu z kimś tam się umawia na jakiś tam dopiero weekend, no nie? W momencie, gdy ona ma faceta i tak dalej, zobaczy, że taka kobieta mniej będzie robiła problemów, bo ona nawet nie będzie miała czasu, żeby wywołać awanturę. Rozumiesz? To jest właśnie to. Często też awantury, kłótnie biorą się z tego, że kobiecie się nudzi. Rozumiesz? Może doświadczyłeś tego, może widziałeś to, może dziewczyna ci powiedziała nawet, że dobra, zrobię awanturę z nudów. Zrobiłam mu awanturę, bo mi się nudziło. Wkurzę go, bo mi się nudzi. Nie wymyję naczyń, bo przykładowo on przyjdzie, żeby go zdenerwować, żeby pokrzyczał, żeby, wiesz, powiedział, zwrócił uwagę z nudów, rozumiesz? Żeby wywołać, nakarmić się jakimiś tam emocjami, które po prostu, no, codziennie muszą być, rozumiesz? Naprawdę. I często zobaczysz, że kobiety, które no coś robią, są stabilniejsze, są wierniejsze, rozumiesz? Naprawdę, bo jeśli dodamy do tego, że taka kobieta może tylko raz w tygodniu wyjść na randkę, na kluby, na podryw i tak dalej, no to zobaczysz, że jej możliwości no będą tylko raz w tygodniu, więc jeśli ona ciebie, nazwijmy, dorwie i tak dalej, no to często zobaczysz, że no, zamiast pójść na podryw do klubu czy gdzieś tam, będzie wolała się spotkać z tobą, randeczka i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Przez to tak naprawdę nie będzie kombinowała na boku, bo nie będzie <laughs> miała czasu, rozumiesz? Naprawdę. Kobiety z natury mają coś takiego, że muszą coś robić. Rozumiesz? Muszą coś robić. Więc jeśli ona nie ma nic do robienia, to robi to, do czego została stworzona. Szuka faceta, który ją zaleje. Rozumiesz? Bo życie kobiety to reprodukcja, proces, w którym kobieta tak naprawdę cały czas coś robi. Nawet jeśli marudzi kobieta, że nie ma siły, że jejku, jak jest jej ciężko i tak dalej, to ona i tak chce to robić, bo została do tego stworzona. Bo jeśli tego nie będzie robiła, to i tak po prostu odpali telefon i tak dalej i pójdzie sobie na spotkanie, na randkę. Rozumiesz? Widzisz, faceci też Jak wychodzą na spotkanie, to nie wychodzą z nudów, tylko po prostu dziewczyna temu facetowi się podoba i chce po prostu z nią coś zrobić i tak dalej. Widzisz, są kobiety, które z nudów wychodzą na spotkania z gośćmi, z którymi po prostu nie są w ogóle zainteresowane, rozumiesz, z nudów. No bo wyjdzie z tobą, lepsze to niż siedzenie gdzieś tam w domu, rozumiesz? To jest właśnie to. Dlatego no mówię, fajne jest, gdy poznajesz dziewczynę, która na przykład na początku nie ma co robić i przykładowo razem coś tam robicie, bo macie wolno od pracy, ale na dłuższą metę, no tak naprawdę sam sobie strzelasz w kolano tej relacji. Naprawdę, przerabiałem to wiele razy. I widzisz, jeśli dziewczyna pracuje, na przykład z ojcem, gdzieś tam mają firmę i musi mu pomagać, bo przykładowo ma sklep, bo coś tam i każe jej pracować od 7 do 17 albo 18, bo mają wspólną restaurację i tak dalej, to często zobaczysz, że jak ta dziewczyna znajdzie faceta, to ona nawet nie ma czasu gdzieś tam kombinować, bo ona woli ten czas poświęcić dla swojego gdzieś tam faceta, rozumiesz? <laughs> Czyli widzisz, tak naprawdę ten gościu nieświadomie, jakby to powiedzieć, no ma taką fajną relację, bo wszyscy są zajęci. I widzisz, no kobietom, jakby to powiedzieć, jak nie mają co robić, no to odbija, rozumiesz? No to jest prawda. Naprawdę. I widzisz, jeśli nie wierzysz, wejdź sobie na jakiś byle jaki profil dziewczyny, która po prostu nic nie robi. Rozumiesz? Zobaczysz, że będzie albo codziennie jakieś zdjęcie wrzucała, albo po prostu cały czas coś będzie ją dodawał i tak dalej, i tak dalej, albo po prostu będzie siedziała na portalach randkowych i po prostu wiesz co chodzi. Bo ona nie ma co robić, rozumiesz? Zobaczycie często, że no kobiety takie, które pracują, są zalatane, często się dużo łatwiej ogarnia. Rozumiesz? Bo ona już tak patrzy na partnera pod takim stabilnym kątem, no bo ona ma, jakby to powiedzieć, no dużo obowiązków, więc ona będzie tak bardziej dojrzale podchodziła do tej relacji, nie będzie chciała gdzieś tam się bawić na prawo i na lewo, no bo nie ma na to czasu, rozumiesz? Ona pójdzie gdzieś tam na spotkanie po pracy, szybko się ogarnie, wiesz co chodzi, będzie starała się wydobyć z tego spotkania jak najwięcej, wiesz? Jeśli przykładowo facet nie spełnia gdzieś tam jej standardu, to nie będzie się bawiła z nim, że nie jest nim zainteresowana i się spotyka. No nie, bo ona nie ma czasu. Okej, nie pykło, sorry, nara, będę gdzieś tam w wolnej chwili szukała następnego, wiesz co chodzi. Naprawdę.
Mniej kobiety zabiegane kombinują, bo nie mają czasu. Rozumiesz, kobiety, które nic nie robią, często właśnie tak kuszą, kombinują, przekładają, odwołują, przychodzą, spotykają się z jednym, z drugim, z trzecim, z trzema naraz i tak dalej, bo jej się po prostu nudzi, no nie? Bo ona się z tobą spotyka na przykład w wtorek, sobota, no a jeszcze ma tyle wolnego, więc z innym się spotka w środę. Jak ma koleżanki, to sobie koleżankę gdzieś tam wcisnie. Jak nie ma koleżanek, no to pójdzie sobie z jakimś innym kumplem na piwo, czy coś tam, czy coś tam, czy coś tam, rozumiesz? Z nudu, bo ona się nie nudzi, więc będzie po prostu szukała gości, bo tak została kobieta stworzona, rozumiesz? Facet jak się nudzi, to zawsze znajdzie sobie zajęcie, naprawdę. Nawet sobie odpali jakąś grę i będzie po prostu walczył o tytuł mistrza świata w e-sporcie i tak dalej. On po prostu, faceci są tacy, nazwijmy to, produktywni, no nie? Facet nawet jak nic nie robi, to zawsze coś robi, zawsze znajdzie sobie zajęcie. Rozumiecie? Kobieta, widzisz, no często jak nie ma co robić, to robi to, do czego została stworzona, czyli wyrywa facetów. Naprawdę. Zobaczycie często, że jak kobieta ma faceta i ma pracę i tak dalej, to ona nawet nie ma czasu na te social media, na wrzucanie zdjęć, tylko ona woli po prostu poświęcać ten czas swojemu facetowi. Także no mówię, jeśli chcesz, żeby twoja relacja nie nawaliła, nie wysypała się, no to po prostu nie zamykaj kobiety w klatce, bo ci zawsze ucieknie albo sprowadzi tam kogoś do swojej klatki, bo jej się będzie nudziło. No może być to nawet, wiesz, pod pretekstem, że hydraulik, że tu elektryk potrzebny i ona z nimi będzie flirtowała i tak może jakiś kurier będzie co chwilę przyjeżdżał, bo będzie zamawiała paczki i jej się spodoba i gdzieś tam też będzie bajerowała, flirtowała kuriera, więc kobieta zawsze znajdzie sposób. Dlatego, żeby rozwiązać ten problem, to po prostu spraw, żeby kobieta no, miała co robić. Jeśli jej nie zalałeś, no to daj jej pracę i tak dalej. Często jest tak, że widzicie, no faceci, z którymi są problemy, to często nieświadomie powodują, że ta dziewczyna nie potrafi ich gdzieś tam zostawić, nie kombinuje na boku czy coś, bo ona jest zajęta nim i jego emocjami. Ona musi go udobruchać, ona musi mu przykładowo ugotować obiad, bo jak nie ugotuje, to się wkurzy, będzie awantura i ona po prostu, wiesz, no w pewnym sensie dostarcza sobie te emocje, karmi się tym, ale jakby to powiedzieć, ma zajęcie, rozumiesz? Ma zajęcie, bo przykładowo, bo Wojtuś nie lubi zimnego jedzenia, więc ona będzie po prostu czekała, aż on przyjedzie i garki będą po prostu na pół gwizdka <laughs> włączone, żeby po prostu było idealne i tak dalej. I ona, wiesz, o co chodzi. Naprawdę, no miałem takie sytuacje, nawet gdzieś tam jakiś mój kumpel opowiadał, że jakaś laska gdzieś tam siedziała w domu Miała normalnie faceta, który pracował wieczorami, wracał do domu i ona po prostu z tym kumplem gadała, rozumiesz? Gadała, pisali sobie, bo ona nie miała co robić. Naprawdę, więc jakby to powiedzieć, wszystko to wychodzi z praktyki, no nie? Dlatego widzisz, no szukaj sobie kobiety, która coś robi, bo nawet zobacz, taka kobieta pojedzie sobie na wczasy. Jest dużo kobiet, które na wczasy, na wycieczki do Egiptu, Tunezji i tak dalej, i tak dalej, jeździ sama, rozumiesz? Sama jedzie. Atrakcyjna kobieta potrafi na wycieczkę all inclusive tydzień czasu czy 2 tygodnie pojechać sama. I jak myślisz, czy ona tam jedzie odpoczywać? Jej się odpoczywanie znudzi po kilku dniach. Więc ona co będzie tam robiła, gdy jest sama? Będzie podrywała gości. Pójdzie sobie, usiądzie przy barze, nawet z barmanem, z barmanką będzie gadała, ktoś się dosiądzie, rozumiesz? I po prostu będzie tam gadała, flirtowała, romansowała, czyli będzie robiła to, <laughs> do czego została stworzona. Taka jest natura kobiet, rozumiesz? Dlatego mówię, nie dawaj kobiecie, nazwijmy to, wolnej chwili, wolnego wytchnienia, no bo mówię, będzie robiła to, co robi najlepiej, to, do czego została stworzona. Jeśli mi nie wierzysz, jeśli będziesz miał panienkę, która nic nie robi, zobaczysz często, że na social mediach będzie codziennie relacje dodawała, będzie jakieś może zdjęcia i będzie ci mówił, nie, nie, ja sobie tego, to co mam, coś tam wiadomo, obróci kota ogonem i tak dalej. Może będzie dodawała w miejscach, no, o których ty nie masz pojęcia, no nie? Tak czy siak będzie działała w zgodzie ze swoją naturą, czyli reprodukcja. Tyle.